Dzień dobry, szczęść Boże. Chrystus narodził się. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w drugą niedzielę po Narodzeniu Pańskim. Trwamy w tym liturgicznym okresie radości z tego, że Słowo stało się ciałem. I dziś przewodzi nam fragment znany, słyszany już kilka razy w liturgii w czasie tego ostatniego okresu. To prolog Ewangelii według świętego Jana. Zachęcam Was do tego, byśmy to słowo wysłuchali, przynajmniej fragmenty, i spróbujemy pokrążyć trochę wokół tematu przez Jezusa do Ojca. Serdecznie zapraszam. Z Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało z tego, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jezus Chrystus, Bóg człowiek, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Jezus Chrystus posłany, aby objawić Ojca, objawić prawdę o Nim, powiedzieć, jaki On jest i zaprosić nas do szczególnej relacji z Ojcem. Jezus Chrystus posłany, aby zbawić, aby wejść w naszą ciemność, w ciemność grzechu, w ciemność naszych ograniczeń, by zwyciężyć zło i dać nam życie. Jezus Chrystus. No i mogą być wobec Jezusa Chrystusa dwie postawy. Jedna to jest nieprzyjęcie. Przyszło do swojej własności Słowo, ale swoi go nie przyjęli. To może być o nas, kiedy mamy swoje plany, swoją wizję, nawet wiary. Kiedy nie wpuszczamy Jezusa w różne obszary naszego życia, bo wiemy lepiej.
To może być o nas, kiedy wybieramy życie w ciemności, nawet gdy usiłujemy ubrać garnitur światłości. Ale nie przyjmując głęboko w sercu Jezusa, tak naprawdę Go odrzucamy. No i może być postawa przyjęcia człowieka, który wcale nie jest idealny, ale który mówi wierzę, który mówi kocha, który mówi potrzebuję Boga. Przyjęcie Jezusa, uwierzenie w Jezusa, pragnienie Jezusa prowadzi nas do tego, że odkrywamy swoją tożsamość wypływającą z Chrztu Świętego, że jesteśmy dziećmi Bożymi. I kiedy jesteśmy z Jezusem, który objawia Ojca i zbawia, z Jezusem, który jest naszym przyjacielem i bratem, Zbawicielem, to patrząc na Niego, patrzymy na Ojca. Patrząc na Niego, widzimy Ojca. Wchodząc w relację z Jezusem, wchodzimy w relację z Ojcem, bo to Jezus prowadzi nas do Ojca. Dlatego wiele modlitw w Kościele kończy się tym wezwaniem przez Chrystusa Pana naszego. To Jezus, Słowo wcielone, jest drogą do Ojca. Jeśli masz Syna, masz wszystko. Jeśli masz Syna, masz Ojca. Jeśli jesteś w relacji z Synem, z Jezusem Chrystusem, będziesz w relacji z Ojcem. Adorujmy więc to Słowo, Słowo, które stało się ciałem. Oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Adorujmy więc Najświętszy Sakrament, adorujmy Jezusa w znaku ikony, adorujmy Jezusa, gdy jesteśmy ze Słowem Bożym, gdy czytamy Biblię, gdy zatrzymujemy się. Adorujmy Jezusa w modlitwie ciszy, w modlitwie kontemplacji. Bądźmy razem z Jezusem, bo wtedy będziemy z Ojcem. Jezus, kiedy jesteśmy z Nim, gdy z Nim rozmawiamy, gdy Go słuchamy, prowadzi nas do Ojca. A Ojciec wypowiada zawsze słowo miłości, słowo podniesienia naszego serca, naszego życia, bo nas bardzo miłuje. Zatrzymaj się, proszę, przy tym fragmencie słowa i zapragnij takiej głębokiej relacji z Jezusem. Niech ten rok, który rozpoczęliśmy, będzie właśnie bardzo mocno pod znakiem Jezusa Chrystusa, przyjaciela i Pana, Zbawiciela, którego adorujemy, którego się wpatrujemy i z którym idziemy ku pełni życia. Dobrego dnia Wam życzę, niech Pan Wam błogosławi.